Jest niedziela. Tutaj wszyscy pracują, widocznie kurwa mają inny dzień. Bardzo możliwe, Marcin, nie? Że jest poniedziałek.
No.
Generalnie doszliśmy do wniosku, bo jedziemy tu już tam kilka kilometrów, powiedzmy, że tu kurwa nic nie ma, no. Nic. Pusto. Ludzi nie ma, światła kurwa powyłączane.
Parking jest.
Jakiś park chyba tutaj jest, bo auta stoją czy coś. Ale generalnie to tu jest kurwa z... takie kurwa zadupie. Normalnie Wiśniowa Góra, ja pierdolę. No.
Wspinamy się.
A teraz spinamy się pod górkę za, z tory młyny. Ja bym się gdzieś tu odejszczał, kurwa. Pod góreczkę troszeczkę.
I Skoda.
No oczywiście co? Skoda. Proszę państwa, tu jest najwięcej skód.
Mlada Bolesław.
Tam jakaś fajna górka, coś jest na tej górze. Ja tam sobie wejdę, a Marcin w tym czasie też coś innego porobi.
Kapucyna kurwa.
To ty powiedziałeś.
Ładnie wyglądam?